Myjnia samochodowa Toma.
Mhm.
O nie, Kerry, coś ci wypadło z bagażnika.
Mhm. O.
To sos barbecue.
O.
Dokąd się tak spieszysz, Lili?
O.
Jesteś spóźniona do szkoły?
Ah. Ba ba ba.
Uważaj, Lili!
Voilà. Hmm? Oh.
O nie, teraz cała jesteś pokryta w sosie barbecue.
Ba. Oh. Uh.
Już się nie martw, myjnia samochodowa Toma zaraz to oczyści.
Ba. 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 Mm. Hey.
Cześć, Tom, cześć, mały Tomie.
Ooh.
Widzę, że przygotowujecie się do kąpieli. Tom, Lili też potrzebuje czyszczenia. Jedź za Tomem, Lili, on oczyści cię w mgnieniu oka. A więc od czego zaczniemy? Mówisz, że masz nowy sprzęt do czyszczenia sosów? Urządzenie, które używa octu do czyszczenia? To ma sens, ponieważ ocet jest najlepszy do czyszczenia tłustych plam. Przygotuj się, Lili, już zaczynamy.
Ah.
Już dobrze, Lili. Tom upewni się, że będziesz czysta i pachnąca.
Hmm. Hooray.
Tak jest, Lili. Z tyłu też cię umyjemy.
Ba.
A co teraz, Tom? Przygotuj się na płukanie, Lili.
Hmm? Ba ba ba. Ha.
Czy to łaskocze?
Mhm.
Tylko spójrzcie na te bąbelki. Teraz pora na płukanie.
Haha. Oh. Mm-mm.
A teraz na suszenie.
Haha.
Ostatni przystanek to polerowanie.
Yay! Yup-dee-doo! Ba!
Wyglądasz jak nowa. Świetna robota, Tom.
Yee!
Hej, Kari, a ty co tu robisz?
Ba!
Przykro ci, że tak ubrudziłaś Lilly?
Mm-hmm.
Masz dla niej ciasto?
Uh-huh. Mm-hmm.
Myślę, że ciasto będzie świetnym deserem po barbecue. Do zobaczenia, moi przyjaciele.
Mm. Oh. Mm-hmm.
Hej, mały Jerry, co będziesz porabiał? Będziesz trenował ze swoim tatą? Dobrze się bawicie? Masz rację, Jerry. Mały Jerry jest cały pokryty w piasku i kurzu. Powinien pojechać do myjni. Samochody wyścigowe powinny być czyste i lśniące. Dzięki temu jadą jeszcze szybciej. Czyż nie, Jerry? Pojedziesz? Doskonale! Hej, Tom! Cześć, mały Tomie. Gracie sobie w piłeczkę? Jerry ubrudził się w kurzu, jadąc przez góry dzisiaj. Czy moglibyście go oczyścić? Masz rację, Tom. Kurz dostaje się wszędzie, a mały Jerry jest strasznie suchy. Jak go dzisiaj umyjemy? Masz już parę pomysłów? Wspaniale! A więc zaczynajmy! Mały Jerry, najpierw musisz wskoczyć do tej wanny. Pamiętaj, co twój tato mówił. Samochody wyścigowe muszą być czyste i lśniące.
Mały Jerry, powinieneś zanurkować, żebyś cały pokrył się w wodzie. Wow! I co teraz, Tom? Pokój do suszenia? Już dobrze, mały Jerry. To tylko cię wysuszy. Nie lubisz ręczników? Nie lubisz tych różowych i kosmatych? Hmm, myślę, że będziesz musiał jednak go spróbować. Nie było tak źle, prawda? I co teraz, Tom? Spa? Hmm, nie jestem pewien, czy małemu Jeremu to się spodoba. Te plasterki ogórka pomogą zrelaksować mu oczka? A, po prostu nie chciałeś, żeby zobaczył, co nadchodzi następnego. Musisz trochę poczekać, zanim krem nawilży twoją skórę. Mały Jerry. Chyba zasnął. Podobało ci się w spa, mały Jerry? Wyglądasz na bardzo zrelaksowanego. Już dobrze, mały Jerry. Wszystkie samochody potrzebują trochę czasu na relaks. Podobało ci się to? Wspaniale! I wyglądasz tak świeżo i czysto. Dziękujemy wam, chłopaki! Hej, mały Jerry, jak się czujesz? Chyba znowu zasnął. Pozwólmy mu spać. Do zobaczenia, przyjaciele. Cześć, Ben. Co jest w tej puszce? O nie, to olej! Nic się nie martw. Myjnia samochodowa Toma zaraz cię oczyści.
Cześć, Tom! Cześć, mały Tomie. Robicie myju myju dla misia Teda? Tom, Ben potrzebuje pomocy. Czy mógłbyś go wyczyścić? Jedź za Tomem, Ben. On sprawi, że będziesz wyglądał jak nowy i lśniący. Od czego zaczniemy, Tom? Masz nowy sprzęt, który będzie idealny do tego zadania? To urządzenie wytryśnie drobinkami, które pochłoną kropelki oleju? To ma sens. Oleju nie da się zmyć samą wodą. Przygotuj się, Ben. Zaraz zaczynamy magię. Jaka jest ulubiona piosenka kotka? O trzech myszkach. To jest mega zabawne, Ben. I co teraz, Tom? Oczywiście, gąbkowanie z mydełkiem. Łaskocze, prawda? Ben, nie możesz jeść piany. A teraz spłuczemy całą pianę wodą. Tom, zobacz, na Benie wciąż są te granulki. W takim razie płuczemy wodą jeszcze raz. To niesamowite. Wszystko zniknęło. Okej, rozpoczynamy suszenie. I ostatni przystanek, polerowanie. Wyglądasz jak nowy. Dobra robota, Tom. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć, Penny. Jedziesz na imprezę urodzinową Mata? Świetnie. Polećmy tam razem. Wszystkiego najlepszego, Matt. O, ten tort urodzinowy wygląda pysznie, Czarku. O, o, on się ześlizguje. O nie! Nic się nie martw, Penny. Zaraz to załatwimy. Czarek ma rację. Myjnia samochodowa Toma zaraz cię wyczyści i znów będziesz lśniąca. To jest też super zabawa. Dalej! Jedź za Tomem, Penny, a on się tobą zajmie. Co myślisz, Tom? Hmm, ciekawe, co on robi. O, do czego to? Ciekawe, do czego jest ten pokój. To są bąbelkowe mydełka. Tylko uważaj na oczka, Penny. To mydełko może szczypać. Znowu zniknęłaś, Penny. O kurczę. <laughs> Wygląda na to, że to jest troszeczkę łaskoczące. Co teraz? Tak, widzę. Dobry pomysł, Tom. Musimy użyć gąbki do czyszczenia.
Świetna robota, Tom. Jesteś już prawie gotowa, Penny. Teraz musimy cię tylko opłukać i wysuszyć. Chwilka, Penny. Jeszcze nie jesteś skończona. Wciąż jesteś mokra. Jesteśmy blisko końca. Penny, wyglądasz świetnie. A jak się czujesz? Doskonały pomysł. Wracajmy na imprezę. Hej, zobaczcie, kto wrócił. Tak miło cię znowu widzieć, Czarku. Haha! Przynajmniej nie będziesz musiała znów wracać do myjni. Dziękujemy ci, Tom. Do zobaczenia, moi przyjaciele. Matt jedzie bardzo szybko. Pewnie jest na akcji. Matt, tylko spójrz, jak ty wyglądasz. Co tu się wydarzyło? Ścigałeś pirata drogowego i wjechałeś w śmieci? To dużo wyjaśnia. Ale nie możesz jeździć taki brudny po ulicach miasta. Tom się tobą zajmie i będziesz wyglądał jak nowy. Od czego zaczniemy, Tom? Woda pod ciśnieniem, żeby pozbyć się tych śmieci? Teraz musimy jakoś pozbyć się tych tłustych plam. Sugerujesz kąpiel bąbelkową, żeby ładnie pachnieć i być czystym? Okej, zaczynamy szczotkowanie.
Wirujące szczotki. Gotowy, Matt? Okej, teraz spłuczmy te bąbelki. Teraz zostań tutaj, Matt, bo Tom włączy suszenie. Chyba ci się to podoba, Matt, co? Czy to już wszystko, Tom? Skończyłeś czyszczenie Matta? Masz rację, Matt jest już czysty, ale wciąż pachnie śmieciami. Myślę, że deodorant załatwi sprawę. Wow, Matt, wyglądasz zupełnie jak nowy. I nareszcie pachniesz normalnie. Matt jest ci bardzo wdzięczny za czyszczenie. Dziękujemy ci za wszystko, Tom. Chwila, moment, co tam zauważyłeś, Tom? O, o, to skórka po bananie. Ostrożnie, Matt. O nie, tylko nie w ten... O nie, w ten kosz. Ale masz szczęście, że ten kosz był pusty. Do zobaczenia, przyjaciele.